Tom sześćdziesiąty ósmy. Relikwiarz Świętego Olafa. Rozdział dwunasty. Ranek był cudowny. Słońce wyjrzało zza wzgórz, zalewając dolinę i leżące w niej Bergen potokami światła. W nocy padał deszcz i teraz w mokrych dachówkach odbijały się słoneczne promienie. Przyjemnie było iść po wilgotnym bruku, pośród domów, które, choć drewniane, pamiętały prawie dwa stulecia. Ich budowniczowie dawno spoczywali, być może na małym cmentarzyku opodal archiwum, a dzieło ich rąk trwało dumnie. Kolejne pokolenia Bergeńczyków chodziły pod pociemniałymi ze starości sufitami, uwijały się na nabrzeżach, kupowały drobiazgi w starych kantorach kupieckich dzielnicy Gamle Bryggen. Do portu niezmiennie od tysiąca lat zawijały statki ze wszystkich stron świata. Wyszedłem z zajazdu i skierowałem się na targ rybny. Zielony Opel zatrzymał się z piskiem opon. Wyskoczyło z niego trzech rosłych osiłków i profesor. Ja ci pokażę, syknął, a potem dodał szereg wysoce obraźliwych rzeczowników, tyczących się najwyraźniej mojej skromnej osoby. Wycofałem się i przywarłem plecami do pokrytej drewnianą klepką ściany domu. Najpotężniejszy z napastników podszedł niedbałym krokiem i wziął potężny zamach, chcąc najwyraźniej znokautować mnie jednym sierpowym. Stałem rozluźniony, udając przerażenie. Obserwowałem go spod przymrużonych powiek. Drgnięcie brwi zdradziło mi odpowiedni moment. Uchyliłem się nieznacznie. Pięść świsnęła mi koło twarzy i uderzyła z całą mocą w ścianę budynku. To był piękny cios. Kułak napastnika roztrzaskał klepki i pięść weszła w głąb ściany, w warstwę waty mineralnej czy czego tam używano do ocieplenia. Ręka zagłębiła się do połowy przedramienia. Pchnąłem go w tył całym ciężarem ciała. Ręka, uwięziona w ścianie, wygięła się w kierunku, w którym z całą pewnością nie powinna się była wyginać. Ale nie miałem już czasu dalej się zajmować jej losem. Kolejny napastnik zadał cios, który miał mnie wmurować w ścianę. Szlachetna sztuka walki aikido opiera się na zwróceniu siły przeciwnika przeciw jemu samemu. Broniący się wykorzystuje siłę wroga, nadaje jej tylko odpowiedni kierunek. Im napastnik silniej uderzy, tym gorzej dla niego. Złapałem lecącą pięść i skręciłem ją nieznacznie, nadając ręce nieco inną pozycję. Siła ciosu wystarczyła, by kości przedramienia trzasnęły. Trzeciego potraktowałem kolanem poniżej pasa. Cóż, jeśli się walczy z trzema naraz, nie można stosować do końca czystych zagrań. Unik i obróciłem się, by zlustrować pobojowisko. Pierwszy wróg szarpał się, wyjąc z bólu. Bezskutecznie usiłował wyrwać łapsko ze ściany. Utkwiło chyba na dobre. Może trafił na jakiś gwóźdź. Drugi wpatrywał się w rękę, która zwisała jakoś dziwnie.
Trzeci wił się na ziemi z bólu. To nie była trudna walka. Inteligencja przeciw prymitywnej sile. Profesor powolutku cofał się w stronę samochodu. A dokąd to? Warknąłem. Nie spodziewałem się, że mnie zaatakuje. Kopnął nisko, celując w moje kolana. Zdążyłem lekko przysiąść i cios trafił mnie w udo. Siniak na jakieś dwa tygodnie, ale zdołałem ustać. Złapałem go za pasek od spodni i za klapy. Kiedyś, dawno temu, widziałem tą sztuczkę w wykonaniu Michaiła. Styl walki kombat lub sambo, stosowany przez żołnierzy rosyjskiego specnazu. Zakręciłem przeciwnikiem nad głową. W sumie to obrócenie masy siedemdziesięciu kilogramów nie jest tak trudne, jakby się mogło wydawać. Wymaga oczywiście siły fizycznej, ale więcej zależy od umiejętności. Kręciłem nim dłuższą chwilę. A potem walnąłem o ścianę. Trafiłem niezupełnie tam, gdzie chciałem. Uderzenie pomogło pierwszemu z osiłków wyrwać rękę z dziury. Wystarczy, rozległo się za mną. Policjanci. No i mamy resztę bandy, uśmiechnął się Wysoki. Wróciłem akurat w chwili, gdy pan samochodzik wstał. Streściłem mu przebieg rozprawy z wrogami. Kiwnął w zadumie głową. No to, można powiedzieć, wyeliminowani na dobre, mruknął. Gorzej, powiedziałem. Ten profesorowaty to jakaś szycha, z Europejskiego Parlamentu. Chroniony immunitetem dyplomatycznym. Będzie z tego skandal międzynarodowy na kilka fajerek, bo norweski kontrwywiad się naprawdę zawziął. Domyślałem się czegoś podobnego, powiedział. Powędrowaliśmy do archiwum. Zielonego Opla przed zajazdem już nie było. Poprosiliśmy o pamiętnik kupca. Zaraz też przybyli Sven i Marcus. Marcus miał być tłumaczem. Szybko odnalazł fragment zamieszczony w antologii, dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku, odczytał. Ciągle nie mogę pozbyć się obsesyjnej myśli. Peter Hans Faridson miał oko jelenia. Nigdy się z nim nie rozstawał. Gryzie mnie pytanie. Czy Gunnar ma je teraz, zamknięty w leprozorium? Czy też ukrył gdzieś w moim domu? A może przepadło podczas potyczki z piratami? dwudziestego piątego kwietnia. Fracht z Lofotów. dziesięć beczek. Sprzedaż na Daniela. Opukałem dokładnie ściany w pokoju gościnnym. Nigdzie belka nie zabrzmiała fałszywie. Poszedłem też na podwórze i rozgarnąłem popioły. Gdy paliliśmy meble, mogło przepaść. Ale przecież szmaragd tej wielkości nie spłonąłby bez śladu. To kamień, który może przetrwać ogień. trzeciego maja. Myśl o kamieniu pozbawia mnie od wielu dni snu. Waham się. Gunnar siedzi w leprozorium.
Iść i spróbować z nim pomówić? Tylko jak? Pamiętam jego spojrzenie, gdy odprowadzali go pod konwojem. Ale przecież musiałem go wydać. czwartego maja. Gorączka ogarnia moją głowę. Oko. Przecież nie mogło przepaść. Może iść do szpitala i powiedzieć Gunnarowi, że przyjechał brat jego pana i pytał o oko? A jeśli nie uwierzy? Oni chyba nie żyli w zgodzie. Czuję obłęd. czternastego maja. Poszedłem do leprozorium. Przy bramie, gdy miałem zastukać, stchórzyłem. Wróciłem do domu. Nie mam dość siły, by tam wejść i poprosić o rozmowę. szesnastego maja. Poszedłem znowu. Lekarze chcieli mnie odpędzić, ale złoto zagłuszyło ich protesty. Gunnar wygląda fatalnie. Niewiele życia w nim już zostało. Poznał mnie i wykrzywił wargi w pogardliwym uśmiechu. Trąd wykwita mu już na twarzy, tylko oczy wyglądają jak dawniej. Spytałem, co stało się z okiem. Obiecałem mu w zamian, że go wykupię z tego piekła i ukryję w moim majątku na wsi. Odpowiedział, że oko jelenia wróciło na swoje miejsce. A potem odwrócił się do ściany. Co chciał przez to powiedzieć i czy cokolwiek chciał przez to powiedzieć? siedemnastego maja. Przekopałem ziemię w dolnych magazynach. Oka ani śladu. A przecież musi być gdzieś w tym domu. dwudziestego drugiego maja. Przekupiłem lekarza z leprozorium. Przeszukał ostrożnie rzeczy sługi. Nie ma tam oka. Co znaczy, że wróciło na swoje miejsce. Do Lubeki? Teraz gryzę się. Gdy Gunnar jeszcze mieszkał u mnie, odwiedzał nas Hans van der Syft z Lubeki. To on ma teraz oko. Van der Syft, mruknął szef w zadumie. Sądzi pan, że to jakiś przodek Paula van der Syfta, którego poznaliśmy w Mongolii? Zagadnąłem. Myślę, że nie da się tego wykluczyć. Nazwisko wprawdzie zapisane jest inaczej, ale brzmi identycznie. Przejrzeliśmy kilkanaście dalszych stron. Kupiec zrezygnował z poszukiwań kamienia. Oko wróciło na swoje miejsce, powtórzył pan samochodzik. Czyli dalsze poszukiwania podjąć możemy w Lubece, o ile oczywiście teoria, którą wysunął kupiec, jest prawdziwa. A dlaczego nie w Bremie? Zapytałem. Albo w Hamburgu? To też były miasta, w których istniały niegdyś kantory hanzeatyckie. Miejsce oznacza zapewne miasto, w którym było przechowywane wcześniej. A może oko wróciło na północ? Zasugerował Marcus.
Do Bodin. Bo chyba nie chodzi o Nowogród ani o Chiny. Mogło też zostać w domu, a Gunnarsson po prostu skierował na fałszywy ślad człowieka, którego miał prawo znienawidzić. Westchnął Sven. No cóż, jeśli panowie się zgodzą, na jesieni podejmiemy próbę odszukania oka w Lubece. Jeśli to się nie powiedzie. Chyba że mają panowie dość. Każda porażka jest przykra, powiedział pan samochodzik. Nie wiem, jak będziemy na jesieni mogli dysponować czasem, ale to propozycja warta rozważenia. Wróciliśmy do zajazdu i zaczęliśmy się pakować. Ze swojego pokoju wyjrzała Magda. Witaj, Izauro, zażartowałem. To jak? Wyruszacie dziś po południu do Polski? Kiwnęła głową. Jak? Zapytała. Udało się? W zasadzie od początku nie mieliśmy szans, powiedział pan samochodzik. Ale mamy jeszcze jeden ślad, tym razem prowadzący do Lubeki. Tam może na jesieni podejmiemy poszukiwania. Tata powiedział, że wychodzimy w morze o szesnastej, ale prosił, żeby trochę wcześniej przynieśli panowie bagaże. Zapasy żywności już mamy załadowane. Na silniku dociągniemy do Gdańska w jakieś cztery, może pięć dni. Wobec tego pora żegnać się z zajazdem i pakować nasze klamoty, zarządził szef. Zawsze lubiłem pływać na statku. Nie mam uprawnień sternika morskiego, ale pomogę przy żaglach. Z przyjemnością przyjmiemy pańską pomoc, uśmiechnęła się. Głównie będziemy szli na silniku, bo główny maszt jest poważnie uszkodzony. Dwie godzinki później ruszyliśmy obładowani pakunkami do portu. A więc pora pożegnać się z Bergen, powiedział w zadumie pan samochodzik. Nie wiem, czy w Lubece uda nam się odszukać oko, ale jak to się mówi, jest szansa. Biegnąca po falach kołysała się na wodzie. Przeszliśmy po trapie. Wiewiórka zaraz wyjrzał z przedziału maszynowego. O, świetnie, że jesteście, ucieszył się. Ale tu jeszcze trochę zejdzie. Mamy dwie godziny do wypłynięcia. Szef zamyślił się. W takim razie pokaż nam kajutę, a my chyba jeszcze wyskoczymy na pożegnalny spacer. Ulokowałem walizki szefa w sympatycznej kajucie. Za drewnianą ścianą szumiało morze. Przypomniałem sobie te wszystkie dni na Krasuli i późniejsze poszukiwania skarbów wikingów na pokładzie Havamla. Uśmiechnąłem się do swoich myśli. Zazdrościłem mu tego rejsu. Rzuciliśmy bagaże i wyszliśmy na pokład. Po chwili nadeszła jeszcze Magda. Dźwigała siatkę z pieczywem, najwyraźniej pomyślała o kolacji. Idziemy jeszcze na krótką przechadzkę, powiedziałem. Może przejdziesz się z nami? Z przyjemnością, umieściła siatkę z zakupami w kuchni. Zeszliśmy na nabrzeże. Wędrowaliśmy sobie powoli wzdłuż starych, drewnianych domów. Dlaczego właściwie upadła Hanza? Zaciekawiła się Magda.
Obiecywał pan kiedyś o tym opowiedzieć. Szef uśmiechnął się smutno. Widzisz, moja droga, Hanza istniała bardzo długo, ponad pięćset lat. Po prostu zmieniły się czasy. W szesnastym wieku flota angielska miała wielokrotnie większy tonaż od hanzeatyckiej. Hiszpania zdobyła liczne kolonie w Nowym Świecie. Płynęły stamtąd nowe towary. Jednocześnie upadły tradycyjne rynki. Rosjanie skonfiskowali mienie kantoru hanzeatyckiego w Nowogrodzie, uwięzili kupców i zesłali ich w głąb Rosji. I to podkopało istnienie związku. Wręcz przeciwnie. Napływ nowych towarów trochę nawet ożywił handel. Ale szybko zaczęły się klęski następujące jedna po drugiej. Pod koniec szesnastego wieku Europę spustoszyły dwie zarazy, poty angielskie, a zaraz potem dżuma, która wprawdzie nie była tak niszczycielska jak osławiona czarna śmierć, ale za to nadeszła kilkoma niszczącymi falami około tysiąc sześćset cztery, tysiąc sześćset dwadzieścia cztery i tysiąc sześćset siedemdziesiątego roku. Zaraza poczyniła straszliwe spustoszenia w ludności miejskiej. Nie oszczędziła też kupców. Wreszcie, na domiar wszystkich nieszczęść, wybuchły wojny. W siedemnastym wieku spustoszyły one Europę nie gorzej niż zaraza. Najpierw toczyły się w obrębie Morza Bałtyckiego, potem niestety wykipiały i rozlały się w postaci wojny trzydziestoletniej po całej północnej Europie. Wojna zazwyczaj sprzyja handlowi, ale wojna totalna uniemożliwiła pływanie po towar dla walczących stron. Bo wszystkie walczyły? Właśnie. I wszystkie państwa, biorące udział w wojnie, cierpiały głód. Handel zanikł. Nie zapominaj, że Hanza handlowała na wielką skalę polskim zbożem. A my mieliśmy trzy poważne wojny ze Szwecją, łącznie z osławionym potopem. W tysiąc sześćset pierwszym roku do Bergen zawitało jeszcze kilkaset statków hanzeatyckich. W tysiąc sześćset czterdziestym roku było ich już tylko dziesięć. W tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym roku odbył się zjazd hanzeatycki. Ale na kolejny trzeba było czekać aż do roku tysiąc sześćset sześćdziesiątego dziewiątego. Kilka miast utrzymywało jeszcze przez jakiś czas wzajemne związki, ale niebawem i to się rozpadło. Zabrakło woli współdziałania, która wcześniej spajała wszystko do kupy. Dlatego byłem szczerze zaskoczony słysząc, że Peter Hans Faridson wpadł na pomysł restauracji Hanzy i nawet zdołał pozyskać licznych zwolenników. Srebrna łania, mruknąłem. Kiedyś tu cumowała. Zatrzymaliśmy się przed kamienicą, w której kiedyś mieszkał Gunnar Gunnarsson. Może gdzieś wśród belek tkwi to, czego bezskutecznie będziemy szukali w Lubece, mruknąłem. A może i nie. Pan samochodzik zadarł głowę i popatrzył na rzeźbiony łeb jelenia.
Chyba tu, mruknął. To jak wskazówka. Masz ze sobą aparat? Cyknij mi to na pamiątkę. Cofnąłem się kilka kroków i wkręciłem teleobiektyw. Pokręciłem nim, regulując ostrość. I wtedy to zobaczyłem. Oko rzeźby było o ton jaśniejsze niż reszta. W kąciku oka zwierzęcia widać było zielonkawą plamkę. Wyglądała jak łza. Opuściłem aparat i zamiast tego uniosłem do oka lornetkę. Pan samochodzik zauważył moje podniecenie, ale milczał, czekając na wynik oględzin. Co tam widzisz? Zapytał wreszcie. Oko rzeźby dosztukowano z drewna innego koloru, powiedziałem. Osadzone jest chyba za pomocą malutkiego, mosiężnego zawiasiku. Bardzo zaśniedziałego. Czyżby? Zdumiał się. Nie, to niemożliwe. Wyjął z kieszeni telefon komórkowy i zadzwonił. Sven. Nie, jeszcze nie wyjechaliśmy. Potrzebujemy ciebie i Marcusa. Czekamy koło kamienicy z głową jelenia. I zabierzcie ze sobą drabinę. Tak, zwykłą drabinę, tak ze sześć metrów długości. Nie minęło dziesięć minut, a przed starym kupieckim kantorem zatrzymał się samochód. Wysiedli z niego Marcus, Sven i Patryk. Marcus wbiegł do sklepu załatwić z właścicielem, Magda przyprowadziła wiewiórkę. Jak wam się udało? Zapytał zadyszany. Na razie jeszcze nic się nie udało, powiedziałem. Ale chyba jest szansa. Marcus wyszedł ze sklepu razem z Maxem. Przystawiliśmy drabinę do drewnianej ściany i zręcznie wdrapałem się na górę. Drewno kiedyś kilkakrotnie zanurzono we wrzącym wosku, aby zabezpieczyć je przed wilgocią. Z bliska widać było jednak siateczkę pęknięć. Przed laty ktoś pociągnął rzeźbę pokostem. Wyjąłem z kieszeni nóż myśliwski i ostrożnie usunąłem resztki lakieru z zagłębienia wokoło oka. Głowa była z dębowego drewna, a uzupełnienie jest z bukowego, powiedziałem. Pewnie Gunnarsson dobrał bardzo starannie barwę, ale minęło dwieście pięćdziesiąt lat i widać różnicę koloru i faktury. Wpuściłem trochę preparatu smarującego w zaśniedziały zawiasik. Był dobrze ukryty, gdyby nie to, że drewno pod wpływem mrozów trochę się wykruszyło, nigdy nie zdołałbym go dostrzec z dołu. Podważyłem klapkę nożem i włożyłem dłoń do otworu. Po chwili wyciągnąłem skórzany mieszek. Nic więcej w dziurze nie było. Zamknąłem klapkę i zszedłem na dół. Weszliśmy do sklepu, na szczęście nie było klientów, i tam dopiero rozmotałem rzemek i wytrząsnąłem zawartość na blat. Zielony kamień wielkości talara i gruby na palec zabrzęczał cicho o szkło. Pan samochodzik ujął w dłoń lupę. Obejrzał go uważnie. To jest to, powiedział, bardzo stara robota. A ja bym chciał jeden procent depozytu, odezwał się właściciel sklepu. Ostatecznie to moja rodzina to przechowała.
Jeden procent od tych miliardów to też znacząca suma. A więc i on słyszał o depozycie. Sven obiecał mu jeden procent. No, panowie, my tu gadu gadu, a tam nam zamkną bank, powiedział, spoglądając na zegarek. Wsiedliśmy do samochodów, a pomieściliśmy się ledwo ledwo, i ruszyliśmy z piskiem opon przez miasto. Zatrzymaliśmy się przed wyłożonym kamieniem frontonem banku. Wtargnęliśmy do środka całą grupą, aż ochroniarze popatrzyli na nas zaskoczeni. Duża sala wyłożona marmurem, stare, drewniane boksy, w których siedzieli kasjerzy. Widać było, że to stary, solidny bank. Poprosimy kierownika, zwrócił się Sven do panienki siedzącej za okienkiem. Po chwili nadszedł poważny mężczyzna w garniturze. Chcemy sprawdzić stan rachunku, wyjaśnił. Rachunku? Brwi kierownika uniosły się do góry. Tego rachunku, Sven położył mu na dłoni oko jelenia. Tu jest kwit, Marcus wyciągnął z teczki nieco zetlały papier. Panowie pozwolą, wykonał zachęcający gest, zapraszając nas na zaplecze. Przepraszam, pani oczywiście także, dopiero teraz spostrzegł Magdę. Weszliśmy do sporej sali, zastawionej szafami pancernymi. Przy stole były krzesła, ale ponieważ nie starczyłoby ich dla wszystkich, stanęliśmy wokoło. Kierownik otworzył jeden z sejfów i wydobył z niego bardzo starą, skórzaną teczkę. Wewnątrz były jakieś pożółkłe papiery oraz odcisk w laku. Porównał go bardzo starannie z pieczęcią. Wszystko się zgadza, powiedział uroczyście. Ale to jest depozyt, a nie rachunek. Mimo wszystko chcielibyśmy. Zaczął Sven. Kierownik z uśmiechem kiwnął głową. Ależ oczywiście. Proszę o pięć minut cierpliwości. Ujął słuchawkę telefonu. Lars. Przywieź skrzynkę z depozytem numer dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt sześć do czytelni. Tak, nie przesłyszałeś się. Znaleźli się właściciele. Po dwieście pięćdziesiąt latach, ale lepiej późno niż wcale. Po chwili pracownik banku, widocznie tenże Lars, wtoczył do pokoju wózek, na którym spoczywała spora, stalowa skrzynka. Kierownik wyjął z teczki klucz, który w pożółkłej kopercie spoczywał pośród papierów, i spokojnie włożył go do jednej z dwóch dziurek. Panowie? Przechylił głowę. Zrozumiałem natychmiast. Skrzynka miała dwa zamki. Klucz od jednej przechowywany był w banku, drugi miał właściciel depozytu. Zapewne należało przekręcić jednocześnie. Wyobraziłem sobie, że za chwilę zostaniemy aresztowani. Patryk wyjął z kieszeni klucz.
Pan pozwoli, skłonił się przed Svenem. Podał mu go. Kawałek metalu zalśnił w powietrzu. Sven podziękował mu skinieniem głowy i włożył w dziurkę koło bankiera. Przekręcili jednocześnie. Poszło im ciężko, widać zamki od dwieście pięćdziesiąt lat nie były otwierane. Procedura bankowa wymaga teraz, abym się oddalił. Właściciele depozytu mogą pozostać z nim sam na sam, powiedział. Ująłem za stalową rączkę przymocowaną do wieczka skrzynki i pociągnąłem. Zawiasy też były zardzewiałe, ale pokonałem ich opór. Skrzynka była pełna. W milczeniu wpatrywaliśmy się w kilkanaście paczek banknotów dziesięciokoronowych z tysiąc siedemset czterdziestego ósmego roku. Banknoty były dość zniszczone, z pewnością nie zainteresują kolekcjonerów. Historyczna makulatura. Sven w milczeniu uniósł jedną paczkę, potem następną. Niestety, skrzynka wypełniona była wyłącznie banknotami. Przerwał banderolę i rozdał nam po jednym. Na pamiątkę, powiedział. Czy one nie mają wartości? Zapytała Magda. Niestety, to tylko w U S A, Szwajcarii i Wielkiej Brytanii nigdy nie było wymiany pieniędzy i wcześniejsze emisje zachowują wartość. Odezwał się Patryk. Co zrobimy z resztą? Zapytałem. Można by wywieźć daleko od brzegu i wyrzucić do morza, westchnął Sven, ale sądzę, że lepiej będzie im to zostawić. Zatrzasnął wieko i przekręciliśmy oba klucze. Zawołał kierownika. Stan depozytu uznaliśmy za zadowalający, powiedział. Proszę go przesłać z powrotem do magazynu. Na twarzy bankiera odbiło się zaskoczenie. Ale był profesjonalistą. Opanował się bardzo szybko. Tak jest. Czy mają panowie jakieś inne dyspozycje? Proszę go wydać człowiekowi, który, tak jak my, przyjdzie do banku z okiem jelenia, zacisnął pieczęć w dłoni. Z jednym zastrzeżeniem. Nie wcześniej, niż za kolejne dwieście pięćdziesiąt lat. Widziałem, że kierownika aż skręcało z ciekawości. No bo wyobraźmy sobie jego sytuację. Spoczywa w jego banku od dwustu pięćdziesięciu lat stalowa skrzynia z tajemniczą zawartością. Oto pojawiają się właściciele. Zaglądają do środka i każą ją przechowywać dalej. Aż minie pięćset lat od dnia jej zdeponowania. Zrobiło mi się go nieoczekiwanie żal. Oczywiście, kierownik zapisał dyspozycję na kartce i schował ją do teczki. Miło było panów poznać. Pożegnaliśmy się i wyszliśmy. No i tak skończyła się przygoda, powiedział pan samochodzik. Pora ruszać do domu. Pora, potwierdził Wiewiórka, patrząc na zegarek. Sven odwiózł nas do portu swoim samochodem. Jak pan trafił na trop tego depozytu? Zapytałem. Och, po prostu z wyposażenia domu hanzeatyckiego w Lubece ocalało tylko jedno krzesło ze strasznie zniszczonym, skórzanym obiciem.
Odczepiłem je, żeby wymienić na nowe, i wtedy znalazłem pod spodem ten papier i klucz. Historia wydała mi się dość niesamowita. Poszedłem do banku i uzyskałem potwierdzenie, że ten depozyt od dwieście pięćdziesiąt lat czeka, aż ktoś go podejmie. Ponieważ sprawa wydała mi się bardzo ciekawa, postanowiłem z moimi współpracownikami, że wynajmiemy detektywów i spróbujemy odnaleźć oko jelenia. Ciekawiło nas, czy jest to w ogóle możliwe. A tu proszę. W tydzień się panowie uwinęli. Poprzednie jedenaście ekspedycji miało mniej szczęścia. Nie znaleźli żadnych śladów kupca. Partacze, mruknął. Przecież to nic trudnego. Pomógł szczęśliwy przypadek, powiedziałem, gdyby pan, szefie, wpadł na pomysł zrobienia zdjęcia minutę później, robiłbym je z drugiej strony jelenia i nigdy nie zauważyłbym tej różnicy kolorów. Nie udało się, mruknął wiewiórka. Jak to się nie udało? Zdumiał się pan samochodzik. Znaleźliśmy pieczęć i odzyskaliśmy depozyt. Pożegnaliśmy się ze Svenem i pan samochodzik przeszedł po trapie na pokład biegnącej po falach. Wiewiórka zapuścił silnik. Przepłynęli wzdłuż starych, bergeńskich kantorów kupieckich, kilka minut później minęli twierdzę Bergenhus i wyszli na pełne morze. Wiewiórka przerzucił drążek steru i statek zakręcił na południe. Do domu. Obserwowałem ich, aż zniknęli w oddali, a potem wolno ruszyłem do samochodu. Na mnie też już czas. Epilog. Strażnik pilnujący Muzeum Historycznego w Bergen szedł przez salę, sprawdzając zabezpieczenia. Zatrzymał się na chwilę koło pancernej gabloty. Na czerwonej, atłasowej poduszce spoczywał tłok pieczęci, wyrzeźbiony w zielonym kamieniu. Pieczęć Związku Hanzeatyckiego, odczytał tabliczkę. siódmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego odnaleźli ją Paweł Daniec i pan Samochodzik. Kamień, z którego ją wykonano, to słynny szmaragd oko jelenia. Paweł Daniec i pan Samochodzik, wymówił na głos obco brzmiące nazwiska. Ciekawe, co za jedni? Czesi? Rosjanie? Wzruszył ramionami i ruszył dalej. Zamknął drzwi i pilotem uruchomił alarm. Tak czy inaczej, ktoś powinien im powiedzieć, że jelenie nie mają zielonych oczu, mruknął wyłączając światło. Koniec.